Cześć, witajcie, z tej strony Tilusiek. Zapraszam na relację z kolejnej potyczki w Grand Arena Championships w Star Wars Galaxy of Heroes. W rundzie drugiej spotykam się z graczem Shurman. Na skład arenie używa on w miarę mocnego teamu z Darth Revanem na siódmym reliku, Bastillą Shanfolem na siódmym reliku. Do tego jest HK-47, Malak i Sith Trooper. Jeśli chodzi o statki, to niestety ma negocjatora.
Blast, that's why I hate flying.
Powiem tak, nie będzie łatwo to wygrać, nie zdziwię się, jak to przegram, z tego względu, że zostałem wyczyszczony, jak to widać.
Invasion.
I tak naprawdę tylko z General Grievousem miał jakieś przygody. Pozostałe teamy zostały wyczyszczone na raz, flota została wyczyszczona na raz, aczkolwiek jakieś posiłki się pojawiły. Teamy przednie na dolnym polu, znaczy teamy z przedniego pola dolnego również zostały wyczyszczone na raz. Teamy z pola dolnego tylnego zostały wyczyszczone na raz, więc generalnie poszło mu całkiem nieźle. Natomiast na mnie czeka tak, jego arenowy team Darth Revan, Old Republic ze słabiutką Juhani oraz Bounty Hunters. Bosk nie jest tutaj jakiś chyba specjalnie super szybki. To taki standardowy team, coś jak u mnie tak naprawdę, więc może uda się na raz. Ponadto tak, na dole jest First Order słabiutki oraz miśki też niespecjalne. Więc tutaj generalnie oczywiście zaczynamy od dołu. Proponuję tutaj Imperial Troopers na miśki, tylko zobaczymy jeszcze Speed Wicketa. 194. Dobra, Imperial Troopers tutaj powinni się w miarę dobrze czuć. Imperial Troopers są. Dobra, Imperial Troopers versus Ewoki. G10, G11. Dobra, najpierw powinien zejść Ewok Elder, żeby miała pewność, że nikt więcej już tutaj się nie pojawi z powrotem. Teraz możemy w sumie Paplu tutaj jeszcze uziemić trochę. No i został jeszcze Wickecik. Dobra, tutaj jest full. Jeśli chodzi o taki team First Order, to tak naprawdę tylko Kylo Ren jest tutaj, znaczy nie licząc First Order TIE Pilota, jest tutaj w miarę jakimś tam zagrożeniem, ale spróbujemy to w undersize, bo generalnie tutaj powinno to jakoś pójść. Oczywiście Rey Jedi Training, powiedzmy bez Rey Scavenger. I próbujemy.
Generalnie trzeba się tutaj liczyć z stratą każdego możliwego punktu, więc tam, gdzie jest to tylko możliwe, lepiej te punkty zdobywać właśnie w postaci undersize'u. Generalnie im więcej undersize'u u mnie, tym lepiej. Dobra, First Order Officer zszedł, jest ok. Panda się rusza, uwaga, dobra. Teraz pilot jeszcze zejdzie, bo on jest na G12. Pilot po raz kolejny, znowu pilot, dobra. No i zostało Panda i dwóch Kylo Renów. Uf, uf, uf. Coś tam Kylo Ren klasyczny próbuje tutaj zdziałać, na szczęście nic się specjalnie nie dzieje. Dobra, stan. Dobra. Dobra. I nie ma pandy. Nie tak miało być. Zaraz się Kylo Ren tutaj unmasked wynurzy i coś tutaj zacznie nam bruździć. Stan. Dobra. Jeszcze. Dobra, Illuminated Destiny, więc trochę się tutaj podreperujemy. W sumie już teraz możemy zacząć. Dobra. BB-8 niestety nie jest na full protekcji. Ale próbujemy. Czemu nie? Basic. Basic. BB-8. Stun. Basic. Jeszcze się nie ruszaj, dobra. BB-8. No, tu już niestety się specjalnie nic nie da zrobić, trudno. Ale jest undersized. Z tyłu. Ciekawe, czy będą robaczki i Grievous, czy tylko jeden z tych teamów. Zobaczymy. No tak, tutaj generalnie też nie będzie ciekawie. O, Shaak Ti z klonami. Tutaj teoretycznie CLS powinien iść. Tutaj Traya. Więc jak najbardziej zaczniemy sobie od CLS-a na Shaak Ti. Oczywiście tutaj jest też nowy ARC Trooper. I już jest tutaj wbity całkiem konkretnie. Coś tam może działać. W sensie jak na ten poziom rozwoju dostępności tej postaci, tak. Więc tutaj generalnie idzie CLS. Tutaj raczej nie ma żadnych wątpliwości. No, tutaj śmiga CLS. W undersize powinni sobie poradzić.
Dobra. Te działko przywołane. Pytanie tak. Rex jest tam, tu jest Shakti. Dobra, to zrobimy tak. I nie ma Fivesa, a niestety Rex się ruszył, dobra. Na razie nie jest dobrze. Echo zaraz nam tutaj zabije chyba Artu. No, na szczęście nie. A, jednak.
Punk ass. Not okay.
Uf. Dobra. To tutaj niestety będzie raczej poprawka, a nie tak to miało wyglądać. Rexa jeszcze przydałoby się jakoś ubić, a tutaj niestety Shakti. Shakti niestety tutaj się dość mocno objawiła. Dobra, Fivesa tutaj niestety tylko się udało zbić. Nie tak to miało wyglądać. No to już raczej przegrałem tą potyczkę. Ale tak, zrobimy jeszcze tak. Tutaj Treję weźmiemy tak czy siak na Newta. Tak. Tu weźmiemy Treję i tyle, no. Tak czy siak tego ten team Shakti będę musiał czymś zdjąć. I być może chyba zrobię to... Dobra, najpierw zrobię chyba faktycznie ten team robaczkami spróbujemy dobić. Może w sumie od razu powinienem to robaczkami zrobić. Trudno, uczymy się. Dobra, robaczki. Robaczki na dobitkę Shakti i klonów z nowym klonem. Od razu trzeba było tak zrobić w sumie. Od razu trzeba było robakami tutaj atakować. Trudno. Mówi się trudno. Robaki to po prostu zmiażdżyły. Więc jestem już jedną rozgrywkę w plecy. Tutaj teoretycznie Traya z Nihilusem niestety musi iść. I zobaczymy, co tam jeszcze tutaj się uda ugrać. Tutaj raczej full skład musi iść. Jeszcze jakiegoś Sita weźmiemy, żeby ewentualnie przyspieszał. Może być to w sumie, czemu nie Malak tak naprawdę. Malak tutaj może się przydać na ten. Jako taka niespodzianka dla niektórych tam. Tak. To profilaktycznie bym wziął tego Traję z Malakiem. A na Bounty Huntersów co tam zostanie wtedy?
Dobra, tutaj generalnie też nie ma co ryzykować. Aczkolwiek nie, Darth Malak zostanie do kompozycji z jakimś innym teamem, a tutaj weźmiemy Sith Asasynkę. Jakoś to powinno wyglądać, no mam nadzieję, że się uda tym razem za pierwszym razem. Nest jest tutaj niestety, tak. Science się ruszył i teraz będzie dość mocno atakowany. Cooldowny. O, niestety Newt nie dostał cooldowna, zaraz się tutaj ruszy. Będzie pierwszy extortion pewnie, tak? A może i nie. Zaraz zobaczymy. Tak zrobimy. Dobra, Wat Tambor w sumie jak najszybciej musi zejść. Dobra, udało się. Teraz tak, Newt się jeszcze nie ruszył. Dobra. Niby jest poniżej 50%, ok. Ten ruszył się niestety. Jeszcze raz cooldowny. Dobra, to był raz. Tam Nest ładnie się rozbrykała. Dobra, potrzebuję teraz, żeby Jango mnie tutaj zaatakował, a nie kogoś innego. Dobra, pierwsza znika Nest. Dooku stun. Dobra, zrobimy tak. Tak, wiem, extortion już zaczyna działać. Może spłacić. Dobra, teraz Jango Fetta trzeba by sprzątnąć. No, nawet Newt od razu się załapał. Dobra. Te. Dooku tu też potrafi nieźle zaskoczyć. Dobra. To się udało. Słabiutko niestety. No, punktowo to będzie słabiutko wyglądać, no. Trudno się mówi. Team z ShaakTi z tym nowym klonem troszkę tutaj mnie zaskoczył. Ale cóż, jedziemy dalej. Tak. Mamy jeszcze w odwodzie Padme, Empire z Gatem i coś tam jeszcze się znajdzie. To tak, Empire z Gatem pójdzie raczej tutaj. To jest w miarę słaby team. Chyba że... Nie, może Empire z Gatem pójdą na... Empire z Gatem pójdzie na Bounty Huntersów prawdopodobnie. Tak mi się zdaje. Będzie lepiej, żeby Empire z Gatem poszło tutaj. A tam, ponieważ jest trochę słabszy team, to jakąś inną kombinację możemy zrobić. Chociaż tutaj jest Zaalbar na Zecie i na G12, więc raczej trudniej będzie zbić ten team.
Dobra, ale najpierw może zbijemy sobie jeszcze Ravena, jeśli się uda. Jak się nie uda, no to generalnie już tego nie da się. O, mamy Jedi Knight Raven. Czemu ja tego nie wykorzystałem? Dobra. Chyba jednak jestem trochę zmęczony po robocie. Dobra, na pewno tak. Padme idzie na Darth Revena. Ten faktycznie generalnie popełniłem błąd, nie sprawdziłem, czy Jedi Knight Raven jeszcze tutaj przypadkiem nie mam, ale wybaczcie, po nowym Territory Battles chyba najwyraźniej zapomniałem o tym. Dobra, Padme jest. Nowe Territory Battles po prostu wymiata. Nie wiem, jaki tam trzeba mieć G15 czy co? Nie wiem. Dobra, robimy teraz tak. Robimy tak. No. Dobra, teraz zrobimy sobie tak. O, my goodness. Dobra. Tak, potrzebuję się Bastili pozbyć. A tutaj niestety nie wszyscy chyba zaasystują, ale może to wystarczy. Dobra. Trzymaj się, trzymaj. Kenobi, trzymaj się, potrzebuję cię tutaj. Dobra, czy ktoś tutaj zejdzie? Prawie. Prawie, prawie. Ale dobra, nie ma Darth Ravena. HK niestety jeszcze się trzyma. Potrzebuję teraz Confusion na Malaku. Dobra. To zabolało. Dobra, nie ma HK, jest dobrze. Jest Malak versus 5 clonów Galactic Republic. Czy potrzebuję teraz masowej asysty? No spróbujmy. Heal block weszło, więc to już jest jakiś sukces. Jak już jest heal block, to już jest połowa sukcesu. Zwłaszcza, że już jest końcówka HP. Dobra, na Kindobi. Jeszcze. Dobra, jedźmy go. Dobra. Udało się za pierwszym na szczęście. No. Welcome to the Kyber Club. W sumie chyba pierwszy raz mi się udało. Co nie zmienia faktu, że sama walka tutaj będzie chyba przegrana. Dobra, czyli tak, Empire z Gatem i Jedi Knight Revan. Faktycznie zapomniałem o Jedi Knight Ravenie. To niestety zdarza się najlepszym nawet. Dobra, Empire z Gatem idzie tam. Dobra, zobaczymy.
Trochę punktów niestety straciłem przez Shakti, przez swoją w sumie nieuwagę właśnie, ale trudno. Zaalbar. Dobra. Najlepiej, żeby specjalnie też Mission od razu tutaj się nie udzielała, a chyba nie da rady. Jakieś stany? 1, 2, 3? Cały jeden. Ostatnio też tak walczyłem, cały jeden stan weszedł, pojawił się. Dobra. Dobra, może Juhani chociaż się pozbędziemy, dziękuję. Dobra, teraz zrobimy tak. Szok niestety nie wszedł. Tak zrobimy teraz. Mission niestety udało się pójść w stealth. Może teraz jakieś... No. Teraz to 3 stany, tak? To rozumiem. Dobra, teraz... Tak, tutaj zapomniałem o Zaalbarze jeszcze, że już minął Fracture. Dobra, podziękujemy za grę Kartowi. Zajmiemy się teraz Canderusem. Dobra, Mission. Następny na celowniku Tun to Mission. Dobra, podbudujemy trochę Palpatina. Dobra, następne stany. Dobra. Dobra, następny. I dziękujemy chyba, tak? Czy nie? A, jeszcze się ruszył niestety. Dobra. Trudno się mówi. Nie tak to miało wyglądać. Trochę przeliczyłem moc Vadera. No już, już, już starczy. Sit down. Dobra, tutaj tak. Niestety właśnie parę banerów mi to zabrało. Nie wiem, czy to wystarczy do czegokolwiek. Dobra, może kogoś jeszcze się podbuduje. Vader, Palpatine chyba tylko. Tak, Palpatine. 57, też słabiutko. Ale cóż, bywa. Dobra, i został jeszcze Bounty Hunters, który będzie tutaj versus Jedi Knight Revan, o którym faktycznie zapomniałem, że go miałem. Dobra.
No to co? No to chyba zrobimy sobie tak. Fokus na Bosku. Żeby jak najszybciej w sumie się go pozbyć. Yoda po raz kolejny atakuje. Dzieli się dobrem z innymi. Yoda po raz kolejny atakuje. Jeszcze big hit od Yody. I teraz Zam się zajmujemy. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra. No już zrobili swoje, dobra. Teraz Greedo. Boba Fett zaraz. Też dzielmy się dobrem z innymi. Jakiś profilaktyczny health. Tak. Tak. Dobra. Tak. Dobra, Bobie dziękujemy. I jeszcze jeden fokus. I tyle. No, moja arena statkowa się właśnie skończyła. Dobra, no i co? Negocjatorek tam z tyłu pewnie, tak? Dobra, tylko teraz jest taki motyw. 153 za ten. A, słabo to widzę. Słabo to widzę, musiałem to <laughs> wygrać za pierwszym razem, ale niestety z negocjatorem nie zawsze jest tak łatwo i czasem z negocjatorem negocjuje się dwa razy. Jak już wiemy z doświadczenia. Dobra, jedziemy tak. Standardowym teamem. Potrzebuję jeszcze tak, tak, Bistan oraz Cassian. Dobra, próbujemy, no. Zakładam, że raczej dopiero za drugim razem to się uda. Jakby się udało za pierwszym, byłbym dźwięczny. Jak nie, to nie. Trudno. Tak średnio mi się to podoba tak naprawdę na chwilę obecną, ale cóż. Mamy to, co mamy.
Dobra, Anakin się wynurzył zaraz, czy nie? No, tylko nie Bosk, tylko nie Bosk, uff. Tylko że tutaj też jest w sumie Klon Sergeant. Dobra, próbujemy go zdjąć jakoś. No przynajmniej zobaczymy, co się uda zdziałać. Dobra, Anakin się ruszył. Teraz się trzeba skupić na Anakinie. O, bardzo ładnie. Bardzo ładnie się to udało. Dobra, może tak. Vibesa można by się pozbyć od razu. Tak, dziękuję. I co teraz? I teraz dopiero wszedł Mass Days. I teraz generalnie chciałbym nikogo nie stracić, więc Bixa muszę podleczyć. Tak. Na razie jest dobrze. No, powiedziałem, że jest nawet bardzo dobrze. Lepiej niż na arenie statkowej. No, jeszcze Y. Y-Wing, dobra. To czy kogoś jeszcze potrzebuję tutaj? W sumie na razie chyba nikogo nie potrzebuję. Za każdy ten. Teoretycznie za każde niewezwane posiłki są punkty. Więc spróbujemy zdobyć jak najwięcej punktów. Dobra. I został nam Rex. Uff, nie spodziewałem się, że za pierwszym razem to się udało. Nie przypuszczałem, tak? Aczkolwiek, no, udało się, dobra. Jaka jest punktacja finalna? Uhuhuhu. No proszę, dobra. Czyli generalnie mimo potyczki z ShaakTi, z klonami i z nowym klonem, z ARC Trooperem, udało się wygrać. Mam nadzieję, że przeciwnik się trochę zdziwi. Ja w sumie też jestem trochę zdziwiony, oczywiście pozytywnie. I cóż, mam nadzieję, że wasza potyczka poszła również z pozytywnym, udało się z pozytywnym zaskoczeniem, że jesteście in plus po raz kolejny i powodzenia oczywiście w następnej części turnieju i oczywiście niech moc będzie z wami. Ja póki co dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.